Dobra, no to chodź. Oni i tak nic nie powiedzą. Na A?
Go away.
Gdzieś mi tupnął.
Dostał. Kurwa, nie ma. Wchodzi drzwiami, wchodzi. Kurwa.
Czekaj, czekaj. Miałam z jednej i z drugiej.
No już chuj, bo Yellow awkował.
Ja miałam z jednej i z drugiej. Jeszcze plecy.
Go, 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 fast, fast, fast!
Nie.
No fucking.
Kurwa.
No kur... A. Se wklepywał?
Вы идиоты? Я смотрю сагу о Винланде, йоу. Вы раньше не могли мне сказать?
Co ty pierdolisz?
Why up? Why up?
Bo to debil. Dobra.
Idę na górę, może ich tam zajebie coś.
Nie wiem, gdzie oni idą.
Na silosa.
Nie, czy idziemy A, czy co?
O kurwa! Po chuj ten Dawid tu wskakiwał.
Kurwa. Ja nie wiem, po co ten rozwalił drzwi.
No, dobrze. Jeszcze jeden.
Ja i tak już zdechłem.
No tak, bo ten kurwa skoczył mi ten na tego silosa i... Jeszcze jeden jest. No kurwa.
No i chuj.
No i tak, po chuju fest.
Mhm.
Ja pierdolę. Ja nie wiem. Muszę iść na tego silosa znowu. Z kewlarem. Kurwa, po co mi ten ładunek? Pierdalaj mi z tym.
Dobra.
Bierz tą bombę i jedziemy.
Z kewem teraz.
Kurwa, 0-2.
Jeszcze jest szansa, no. Przecież. Pali. Zajebali go. Ja patrzę plecy. Idę z nimi.
Kurwa, no. Tuka stała następna, no. Nice. Stój, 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 stój. Nie otwieraj. Nie, bo okno rozwali.
Nie otwieram nawet.
A jest otwarte okno.
To ja rozjebałam.
Aha, no to nie, to... Czekaj, bo tu może. Nie, dobra. To oni. Nie, tu nie.
Kurwo, nie strasz mnie.
Nie. Dostanie. Ale wygrana.
No tak.
Jebnie.
Nie, bo on jakąś broń zajebał.
Bum. Znaczy, mi się wydaje, że uciekłabyś, tylko że ten gościu cię zablokował.
No, też.
No. Dobra, idę na silosa znowu. Tam się piękne rzeczy dzieją.
Nie wiem, na chuj debil za mną po prostu szedł i tyle.
Nie wiem. Kto ma pakę? Dobra. Jakiś nubek.
Ktoś tam ma.
Kurwa, ja wchodzę pierwszy na drabinę. Szef wchodzi.
Dobra, ja spróbuję. Kurwa, o to fajnie. Aż ciekawe, jak on mnie zajebał z tego.
No kurwa, no. Dobrze. Tam jest ten, tam jest gościu, tam jest gościu. To. Mówiłem, że jest. A ciebie już nie ma?
No, ja już dawno zdechłam.
Ja pierwszy zdechłem.
Ja zdechłam pierwsza.
Aha, gościu próbował rozbroić bombę. Ej, to tak po cichaczu. No nie.
No i chuj.
Bomba przy trupie leży, co on robi? Aha, dobra.
Szukają tego. Zbierają wszystko. To u ciebie coś?
Nie, a co?
Nie no, wydawało mi się, że to u ciebie coś gra.
Co, ale co?
Że coś gada ktoś.
Telewizor.
A. Aha.
Kurwa, kto rzuca flesze?
No nie, no. Kurwysyn. Jest cały czas kurwysyn przyzwyczajony, że ja wchodzę na tego silosa.
A po co chodzisz?
No bo tam najlepszy widok i można zajebać fajnie. Trzeba zmienić miejsce w końcu.
Idę z nimi.
Drabina. Drabina. Coś czuję. Oho.
Gdzie on zdechł?
Tu? Nie wiem. Weź broń, masz broń. Dobra, wziąłeś? No.
Wziąłem.
Na widoku. Schowaj się za tym.
Już idę.
Z lewej. Tu na dole będzie z drzwiami.
Wiem.
O!
Kurwa.
Kurwa, wyszedł.
Nie słyszałam go. A ten nic nie powiedział.
A gdzie on jest?
Dół chyba.
Aha, dobra. Na dole, drzwiami.
Drzwi, no. Aha.
Zajebał go. Nie zdąży.
Zdąży. Chyba. Nie. No.
No kurwa.
Mówiłam.
Dobra, nie idę na silosa, pierdolę.
Nie, nie warto je.
Ojej, ja idę do przodu. A może jeszcze raz pójdę? No nie wiem.
Silosa?
No. Chyba tak. Chyba se pójdę, ale nie będę się wychylał.
Ja nie będę tego brała, kurwa debilu.
Palił silosa tym razem.
Masz, kurwa. Idioto. Leży.
Drabina jest, chciał wejść na górę.
Skąd ja dostałam?
Chciał wejść na górę.
Góra jest, góra jest.
Kurwa, nie, no na dole jest, nie wszedł.
Leży.
Na dole jest. Ej, uważaj, góra po lewej stronie. Ej, góra... No.
Górę zajebałam jednego.
Nie, on był tam. On tam był.
Ale jednego zajebałam. Plecy, no.
Ok. <clears throat> On wchodził na drabinę.
Ja jednego z góry zajebałam. No to drugi przyszedł.
Tylko chodzi o to, że jakie... Drugi przyszedł, tak. Mnie zauważył, że stoję przy drabinie.
Aha. Kurwa.
Nie, no nie idę tam. Pierdolę. Ale lipa, ale lipa! Ale lipa 1-6.
Ciężko. Dlatego mówię, ja nie lubię tej mapy, kurwa.
Niuk.
Ja tylko dwór umiem w miarę iść. Szmato. Idę z nimi.
Idź pan w chuj. Kurwa, niemożliwe. Rozwal szyby. Albo nie. Będzie słychać, jak będzie rozwalał. Drzwi otworzy i chuj. Nie, tam jest.
Kurwa.
O kurwa, jeszcze po lewej. Pójdzie prawą teraz.
Oj.
<laughs> Gościowi. Jak gościowi z bara pojechała.
<laughs> No cóż.
No cóż.
Ale jednego zajebam.
Zdarzy. No. Dobra, pierdolę, idę z bombą. Teraz ja idę z bombą. 1-7. Ależ piękne mam staty. Noż, kurwa, twoja mać.
<laughs> Oj tam.
No.
Zawsze mogło być gorzej.
Lamie, po prostu lamie. Drzwi rozwalił.
Ja chciałam je otworzyć. Kurwa, dobra, chuj, pomogę ci. Dobra, dostanę nade'em.
Ma mnie. Nie ma mnie. Jeszcze jeden rzuca granat.
Kurwa.
Tam rzucał granatem chyba specjalnie.
U góry.
Na dole.
No u góry chłop też był.
O, widzisz? Tu go zajebał. Stąd.
O. A, został jeden.
No. Ej! O! Nie, no jeszcze. To dwóch zostało.
U nas jeden został.
Ej, on jest tutaj na rogu. Za plecami. Aha, to stoi na tym. Stoi na górze.
Jeden jest wysokości.
Na skrzyni. O kurwa.
Tutaj stał. Ja pierdolę. To bym się go nie spodziewała.
To blisko? Dobra, koniec to. Koniec pierdolenia. Gram pomału.
Nie podpalam się.
Zobaczymy. Zaraz.
Teraz się nie podpalam.
A ja zrobię tak.
Co ty robisz?
Otwieram.
Czysto. Ale jest dwóch na zewnątrz. O ty suko! Stoi skurwysyn. Ej, stoi za tym. Za kanałem. Za wejściem do kanału stoi.
Wiesz, że jestem sama.
No, ale tu jakby pójdziesz, to jest za wejściem do kanału. Nie zdążę. Już ktoś czeka na ciebie. Pokażę ci sztuczkę? A nie, nie pokażę ci. Nie szedł nikt. Nie, nie.
No ale i tak jest lipa. Okej.
Czekaj, wchodzą. Kanałem wchodzi, kanałem wchodzi.
Ja wiem.
Б.
Plecy, plecy.
Stupid.
O.
Shut up, idiot.
Ah, okay, I know. What is the problem? Because I so stupid. Boom, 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 stupid woman.
You too. O, don't cry.
Ej. No to co teraz, gdzie idziemy? <clears throat> Nie wiem, gdzie idziemy. Nie wiem. Chyba pójdę tym podwórkiem.
O, ja nie wiem.
Porzucam granaty.
Dobra, gramy na czwórkę. Aha, fajnie.
O, już ktoś strzela.
Kurwa, dobra, nie wychylam tu już. Chuja widzę.
O.
Chodź środek, w sumie. A tu jest smoke.
Gdzie on zdechnął? U góry.
Jest na zewnątrz, jest na zewnątrz. Na zewnątrz jest, tam zszedł na zewnątrz. No. Emeczka.
Co ty, kałacha wolę?
Czemu? Emeczkę.
Bo kałach strzeli ci na hita w łeb.
MK też.
MK nie.
Nie?
Nic innego oprócz kałacha, no z takich wiesz. Oprócz AWP czy ten, nic innego ci nie zabije w głowę za stówę.
Co ty gadasz? Jest?
Spierdolił. Ale było dwóch. Kurwa, tam był drugi.
No kurwa, pierdolił mi się w celownik, no.
Aha.
Ten nasz.
Debile, debile.
On to wygra.
Zobaczymy.
O. Plecy mu ktoś zrobi.
Heh. Mówiłam, że on tego nie wygra.
Wiedziałem. Wiedziałem, że mu plecy zrobi.
Dobra, spróbuję pójść AWP dwór.
Nie dostaniesz. Po heblach.
To zależy.
Nie wiem, może. Kurwa, jak jest.
I tak to jest ostatnie, więc co mi tam.
No w sumie.
Kurwa. Chuj wie gdzie. Mhm, okej. Aha, u góry, u góry, u góry, u góry, u góry. Kurwa, u góry. I na blisko.
Jak u góry?
Na blisko!
A u góry. U góry. Nie wejdę tam.
A, dwór dwóch. Albo trzech, chuj wie. Uważaj, bo dwór możesz mieć. Aha, okej. Zszedł na dół. Paki nie masz. Wchodzi. Patrz górę, patrz górę, patrz górę. Góra. Oj.
Tu kurwa nie trafiłem.
Nice. Biegnij, biegnij na pełnej. Nie. Kurwa.
A!
Akurat wchodził.
To był ostatni?
Tak.
Kurwa, nie mogłem.
Nie, akurat ci wchodzi, zaczął ci wchodzić.
No. No.
A nie miałeś już czasu.
No nie miałem.
O.
Dobra. Co tu wziąć? To beretty.
Ja tam kewa wolę.
Beretty. Beretty. Digla, nie?
Co ja kewa wolę teraz.
A ty tego masz. Dobra.
Tu to lepiej kewa. Na pierwszej.
Na górze. Dostał.
Kurwa. Za tym siedzi.
Śmieć jest tu, no. Gdzieś. Mamy pakę.
Mm. No i git.
Wątpię, że to wygramy, ale jakaś minimalna szansa jest.
Zawsze.
Dobra, Digla. Teraz Digla. Był u nas. O Jezu, jaram się, jaram się, jaram się. Czemu wy się atakujecie?
On mnie zaatakował.
Bo to idiota.
Wszedł z noża, kurwa, i mi zajebał, no. No i debil, no.
Zajebałam mu, zajebiście.
Musiałem...
Ostatni został, ostatni.
Oddałem mu, oddałem mu. Na zewnątrz jest, na zewnątrz.
Jesteś pewny, że nie poszedł tu?
Nie, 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 był na zewnątrz.
Na B? Dobra.
No.
Ja nejda dostałam pod nogi.
Ja mówię, kurwa, ktoś idzie i mi jeb z noża zajebał. No kurwa, mówię, kto?
No debil.
No debil, no.
Widać, że to ruskie. Ja nie wiem, im już dawno powinni wypierdolić tą grę.
No.
Dobra, gramy na czwórkę. Gdzie paka?
Nie wiem. Na górze, na górze gdzieś.
Słyszę.
Widziałem go. Poszedł na dół.
Podkłada.
Jest B.
Jak?
Nie? A?
To jest A. Kurwa.
Gdzie jest?
Na wprost był. No.
No nie, nie wierzę.
Ruszał się jak pojebany. Też go nie mogłam ustrzelić. Dobra, spróbuję tak. I tak to już przejebaliśmy.
Dobra, chuj.
No ja pierdolę.
Chuj, dobra, dwóch tam. Jednego obiłam w chuj. Aj.
Tak myślałem, czy oni się ruszą stamtąd, czy nie.
No nie pykło, nie pykło.
Ale oni są na B. O kurwa. Ja
No i chuj.
pierdolę, wyszedł na niego centralnie.
Dobra. Czym tu kurwa zagrać? No diglem, no. Nice. Side, side, side gdzieś. Ale przy B chyba.
Sorry.
Na wprost, na wprost, na wprost, na wprost, na wprost, na wprost. Na wprost. Karton. No, tu.
The left box. Well. Wall.
Aj, już za tym. Ja pierdolę.
Fuck.
Ale patrz, jak szmata siedziała tam.
No.
O, SSG tu mam. Ostatnia, a to spróbuję. A co tam? Nagle wszyscy na dwór idą.
Cóż. Silos.
Dwóch jest na dole, na dworze za wupą.
Silos był obity.
Under silos.
Kurwa. I nagle wszyscy z dworu zniknęli.
One silos up and two under.
Kurwa, ta AWP dostała.
Rewolwer.
A jeszcze nie trafił.
<laughs>
Oni dwór byli. Teraz już nie.
Kurwa, pies.
No, obity był.
The last one. Nie dałby rady.
Aj. Nie, nie, on nie miał chyba nawet tego.
A, przegraliśmy.
No.
Ja pierdolę, no.
Znowu asysty. <laughs> A ty?
Ja, instruktor broni.
Różne broń. A.
O.